Przez ostatnie niedzielę Pan Bóg, Pan Jezus w przypowieściach odsłania nam rzeczywistość Królestwa Bożego, jak ona się zaczyna, jak my się do niej możemy zbliżać, jak ona może stawać się faktem naszego życia już tu i teraz. I także dzisiaj Pan Jezus w tej przypowieści pokazuje nam kolejny fragment, czym Królestwo Niebieskie jest. I ciekawa rzecz, że to dzisiejsze porównanie jest, no właśnie, związane z weselem, ucztą weselną. Generalnie, jeżeli idziemy do kogoś na wesele, no to myślę, że, że jeżeli to jest ktoś nam bliski, nie to, że idziemy z musu, prawda, tylko no chcemy pójść, to, to pierwszy moment to jest w ogóle radość z tego, że, że doszło do ślubu, a więc już jest jakiś powód do, do czyjejś radości, to, że ktoś odkrył miłość, ktoś chce właśnie budować swoje życie na trwałym fundamencie, ale właśnie i wtedy wydarza się to, to, to znane nam wesele, także w naszej rzeczywistości. Idziemy, no właśnie, nie na stypę, tylko weselić się, prawda? Razem z nimi dzielić tę radość. To nie jest tak, że oni właśnie chcą tę radość zamknąć sami z sobą, że po ślubie idą sobie do domu i sami sobie siedzą, ale właśnie chodźcie razem ze mną dzielić wesele, dzielić moją radość. Chcemy też, żebyście wy mieli z tej naszej radości jak najwięcej. I faktem jest, że dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus, który, no właśnie, Wielki Piątek na krzyżu oddał za nas życie, trzeciego dnia zmartwychwstał. On odniósł zwycięstwo nad grzechem, nad śmiercią, nad szatanem, ale Jezus, no właśnie, tym weselem, tą radością i tym zwycięstwem z każdym z nas chce się dzielić. Dlatego wszyscy jesteśmy tymi zaproszonymi gośćmi na wesele. Najpierw jest taki ciekawy kontekst, do kogo Jezus tak w pierwszej kolejności wtedy, dwa tysiące lat temu powiedział tę przypowieść. Do arcykapłanów i starszych ludu. Tu jest ciekawe, czyli ta, byśmy powiedzieli, wybrana elita żydowska. Ci, którzy uważali się, my jesteśmy ludem Bożym, my jesteśmy narodem wybranym, my jesteśmy święci, my mamy Boga, my znamy Boga, my mamy prawo. No ale wiemy, jak to się niestety stało i tak niestety właśnie w tej przypowieści, kiedy Jezus ją mówi do tych arcykapłanów i starszych ludu, okazuje się, że no właśnie kilkanaście miesięcy później ci wybrani, ten Sanhedryn, ta elita mówi, nie pójdę na ucztę weselną, którą według Ciebie, Jezu, została zgotowana dla mnie przez Boga. Ty jesteś heretykiem, Ciebie nie chcemy, na krzyż z nim.
Wiemy, że w taki sposób taka odpowiedź była w tamtejszych Żydów, tamtych czasów. No i właśnie mamy ten moment, który Jezus już potem, tak po zmartwychwstaniu bardzo mocno przez świętego Pawła zaczyna i potem przez pozostałych apostołów. Skoro naród wybrany okazał się niegodny, Żydzi odmówili przyjęcia wyciągniętej ręki Boga i tej uczty, na której, od zaproszenia na ucztę, do, na którą Bóg dla nich zgotował, w takim razie, tak jak mamy właśnie w tej przypowieści, mówi ten król, uczta weselna wprawdzie jest gotowa, ale zaproszeni nie byli jej godni. Zlekceważyli, nie przyjęli, uznali, że mają ważniejsze sprawy. Więc co mówi? Idźcie więc na rozstajne drogi, zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. I tu się zaczyna, siostry i bracia, to, co Jezus za chwilę powie przed wniebowstąpieniem do Pana, do, do swoich apostołów. Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielajcie chrztów w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czyńcie uczniami, czyńcie moimi uczniami wszystkie pokolenia. To jest, siostry i bracia, to, w czym my dzisiaj mamy udział. I tak w końcu dziewięćset lat temu do Białogardu dociera święty Otton z Bambergu, który tutaj w Białogardzie tysiące ludzi chrzci i wiara dociera wreszcie także i na, na nasze ziemię. Natomiast co jest istotne, to jest to powiemy nasze szczęście, że nie tylko trzeba być Izraelem, żeby należeć do narodu wybranego, ale ludem wybranym są ci, którzy, no właśnie, przyjmują Boga za Ojca. Ci, którzy przyjmują chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i ci, którzy wybierają Jezusa jako drogę swojego życia. I tutaj mamy dalszy ciąg tej przypowieści. Sala weselna zapełniła się biesiadnikami. dziewięćdziesiąt siedem procent Polaków to ochrzczeni. Wszedł król, żeby przypatrzyć się biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. No właśnie. I tu jest, siostry i bracia, pytanie do nas. Jesteśmy zaproszeni do, do tego wesela. Pan Bóg ze mną i z tobą chce się podzielić. Chce się podzielić tym zwycięstwem, którego nikt z nas nie jest w stanie sobie osiągnąć. Pan Bóg daje nam to za darmo. Zaproszenie jest wysłane i już nam wszystkim dane. To zaproszenie nie jest na mszę świętą jedynie. Msza jest etapem, kolejnym krokiem naszego życia. Zaproszenie także jest przede wszystkim do, do tej radości wiecznej, do radości nieba. Zobaczcie na ten przykład dzisiaj, który tak bardzo mocno akcentujemy w Kościele świętego Jana Pawła drugiego.
Człowieka, którego życie wcale nie było jakąś drogą usłaną różami, wręcz bardzo, bardzo przeciwnie. Najpierw właśnie śmierć rodzeństwa, śmierć mamy, krótko później także, gdy był młodym człowiekiem, śmierć ojca, wybuch wojny, patrzenie na to, jak są zabijani także jego przyjaciele. Ile, zobaczcie, jakie uczucia mogły się w nim rodzić, jaki sprzeciw, jaki bunt, jaka, jaki gniew. A z drugiej strony to właśnie ten Jan Paweł drugi, który w swoim domu rodzinnym dostał od, od taty i od bliskich ten przykład: jesteś zaproszony przez Pana Boga do Jego Królestwa. On jest w stanie zwyciężyć. I to ojciec mówił, mówił Janowi Pawłowi, mówił Karolowi Wojtyle, nie w sytuacji, wiecie, wygodnego, bogatego domku, ale w momencie właśnie, kiedy była bieda i kiedy, kiedy był trud wojny. Wtedy mówił, zaufaj Bogu, zaufaj Matce Najświętszej. I to nie było znowu, że już po wojnie wszystko się poukładało. Pamiętamy sytuację, kiedy Jan Paweł drugi w swojej historii potem odkrywał, jak jego najbliżsi przyjaciele, współpracowniki, gdy był współpracownicy, gdy był kardynałem, czy gdy był, by był papieżem, także i współpracując z tajnymi służbami bezpieczeństwa, donosili na świętego Jana Pawła drugiego. Ale także wtedy nie dał się złamać, wiedział, kim on jest, dzieckiem Boga. Siostro i bracie, ty tak samo. Nie jesteś mniej ważny niż Jan Paweł drugi. Ani bardziej. Tak samo, bo jesteś dzieckiem Pana Boga. I Panu Bogu, tak jak przez poprzednie niedzielę słuchaliśmy, kiedy mówił o tych dwóch synach, chodź do pracy w mojej winnicy, nie chcę. A drugi, tak pójdę, ale nie poszedł. Tak Pan Bóg pokazuje, no moi, jesteście moimi dziećmi, moimi synami, chodźcie do pracy w mojej winnicy, żyjcie dla mnie, a wy zyskacie. Finałem tego, siostry i bracia, będzie to, co dzisiaj widzimy pięknie w Ewangelii, uczta weselna. Moment, kiedy odpoczniemy, usiądziemy sobie i po prostu będzie szczęście. Jak to dokładnie jest? Nie wiemy. Ale Pan Jezus tak nam odsłania tę rzeczywistość i tak nam pokazuje, tak to sobie możemy wyobrazić, jak już się siedzi na tym weselu, jest po prostu radośnie. Tylko Pan Bóg mówi, nie na sobotę tylko was zaproszę, ale to już będzie wieczność. Szczęście wieczne. I do tego, siostry i bracia, wszyscy jesteśmy zaproszeni. Święty Jan Paweł drugi przez swoją historię życia i gorliwą posługę jako wierny Chrystusowi tak nas prowadził i takie świadectwo życia nam zostawił, ale pokazując nie, że jest jakaś elita wybrana, ale my wszyscy jesteśmy zaproszeni na tę samą ucztę. My wszyscy możemy mieć udział w tym samym. Jedno jest tylko ważne. Czy my dzisiaj chcemy mieć na sobie strój weselny?
Tym strojem weselnym, siostry i bracia, jest nasza wierność Chrystusowi. Tym strojem weselnym naszym jest nasze życie w łasce uświęcającej. Tym strojem weselnym jest nasza troska o to, żebyśmy na co dzień, nie w deklaracjach, ale na co dzień starali się i o to walczyli duchowo, żyjąc przykazaniami Bożymi wiernie, Ewangelią Pana Jezusa, zachowując to, do czego Jezus wzywał swoich uczniów w naszej codzienności. Każdy z nas ma inne życie. Jedni na emeryturze, inni w przedszkolu. Jedni chodzący do pracy, a inni borykający się ze swoimi chorobami i słabościami. Ale każdy z nas ten swój strój weselny może mieć? Albo, no właśnie, w naszej ojczyźnie widzimy różne postawy. Nie każdy, nie dziewięćdziesiąt siedem procent Polaków ma założony strój weselny, ale ważne dzisiaj, siostry i bracia, byś ty i ja, byśmy my mieli ten strój weselny założony, bo to jest to, co doprowadza nas do radości wiecznej z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Amen.